Stany Zjednoczone wywołały wojnę handlową. Przyjrzyjmy się ostatnim wydarzeniom w pigułce. Powiemy też o zbliżeniu Budapesztu z Izraelem i ostatnich podrygach Olafa Scholza w roli kanclerza Niemiec. Miniony poniedziałek ogłoszono czarnym za sprawą paniki na giełdach spowodowanych amerykańskimi cłami na między innymi aluminium sprowadzanymi z Europy. Amerykanie ustalili 25% wysokości cła. Tego samego dnia Unia Europejska odpowiedziała cłami tej samej wysokości, Unia była w tym niemal jednogłośna, przeciwko były tylko Węgry. Sytuacja na rynkach zrobiła się trudna, pojawiły się głosy, że USA czeka recesja. Ostatecznie prezydent Donald Trump zawiesił cła na 3 miesiące, to samo zrobiła Europa. To jednak nie na spór USA z Europą patrzy dzisiaj świat, ale na wymianę ceł Trumpa z Chinami. Biały Dom podniósł cła na chińskie produkty do 145%. Pekin dzisiaj odpowiedział niewiele niższymi cłami. Cła powyżej 100% w praktyce oznaczają zawieszenie importu z powodu nieopłacalnych rynkowo cen. Tak wysokie cła mogą być problemem dla obu gospodarek. Prezydent Donald Trump może liczyć, że chińska gospodarka wpadnie przez to w tarapaty. Co to oznacza dla Europy? Trzeba się liczyć z większym importem z Azji do Europy, nie zawsze towarów o akceptowalnej jakości. Przed tygodniem w Budapeszcie gościł premier Izraela Benjamin Netanyahu. Ta wizyta ma podkreślać bliski sojusz rządu Viktora Orbana z Izraelem. Państwo izraelskie liczy na wsparcie Węgier na forum międzynarodowym. Dla Orbana Izrael może być ważnym sojusznikiem w przypadku coraz gorszych relacji tego państwa z Brukselą. CDU i CSU dobre 2 miesiące od wyborów zawarły umowę koalicyjną. Zgodnie z ustaleniami nowym kanclerzem będzie polityk CDU Friedrich Merz. Powołany ma zostać na to stanowisko 7 maja, najpierw bowiem umowę koalicyjną w referendum muszą zatwierdzić członkowie SPD. Do tego czasu kanclerzem będzie polityk tej partii Olaf Scholz.